Jak byś na przykład zareagowała, gdyby któreś e, z twoich e, dzieci powiedziało: cześć mamo, no to jest moja dziewczyna i na przykład byłaby to e, Fabka. E, no Xavier wiemy, że teraz jest szczęśliwie e, zakochany, ale no miało to dla ciebie kiedyś jakiekolwiek e, znaczenie?
Wiesz co, najważniejsze dla mnie byłoby y, poznanie tej osoby. Ja chciałabym bardzo, żeby moje dzieci były szczęśliwe, żeby wybierały e, partnerów bądź partnerki w- według siebie, nie według mamy ani taty. I, i dla mnie najważniejsze jest ich szczęście, a, a w ogóle nie ma dla mnie znaczenia, w jaki sposób będą szczęśliwi i z kim, byle, byleby byli.
Twoja córeczka jest na razie bardzo, bardzo jeszcze mała, ale gdyby na przykład za kilka lat e, przyprowadziła ci swoją dziewczynę, to jak byś zareagowała?
To cieszyłabym się, że jest zdrowa i szczęśliwa e, i nie muszę niszczyć jej psychiki e, swoimi e, wyobrażeniami na temat tego, że powinna być na siłę z mężczyzną, bo ja tak chcę.
Czy Polska twoim zdaniem jest krajem tolerancyjnym?
Wydaje mi się, że coraz bardziej. Em, Kiedyś e, bardzo mało się o tym e, mówiło, niestety. Ja natomiast zawsze miałam e, przyjaciół e, homoseksualnych, nawet jak byłam dzieckiem. Em, też. <laughs> No, no serio, serio.
Rafał, czy ty pamiętasz e, ten moment, kiedy zdecydowałeś się na coming out?
Tak, bardzo dobrze pamiętam. To było mm, dwadzieścia lat temu. Byłem bardzo młodym chłopakiem i w zasadzie e, nie kalkulując, co jest dobre, co jest złe, wiedziałem, że e, muszę powiedzieć, bo się, tak kolokwialnie mówiąc, muszę, muszę, bo się uduszę.
Ale dwadzieścia lat temu to jeszcze, powiem ci szczerze, to wszystko nie było tak e, rozpowszechnione i chyba, tak mi się wydaje, nie było aż takiej tolerancji, jaka jest teraz.
To było, to był bardzo odważny ruch, ale tak jak mówię, ja nie kalkulowałem, co mi się będzie opłacało, czy mi się nie będzie opłacało, nawet sobie nie zdawałem sprawy, że no ten, ten, taka niechęć społeczna mnie dopadnie, bo, bo dzisiaj, dzisiaj jest o wiele lepiej. dwadzieścia lat temu naprawdę było, nape-, naprawdę było trudno, ja sobie z tym jakoś radziłem, ale nie były to łatwe czasy.